Powiem, nie ma nic gorszego obronić karnego i stracić taką bramkę. Tego karnego dedykuję dla mojej żony, która lada dzień urodzi mi syna, także już nie mogę się doczekać, ale mówię, no szkoda, szkoda, bo obroniony karny i taka bramka, no niestety troszkę za krótko Czarny chyba mi zagrał, ja nabiłem gościa i straciliśmy bramkę, chociaż w drugiej połowie nie zagraliśmy aż takiego dobrego widowiska, no GKS miał więcej tych sytuacji podbramkowych, no szanujmy ten remis. Rataj na linii wybił piłkę, także chwała mu za to, postawił mu piwko, no ale mówię, no cały zespół atakuje, cały broni. Podział punktów mi się wydaje, że sprawiedliwy. Na poziomie pierwszej ligi trzeba kopać prawą i lewą, no dzisiaj w pierwszej połowie takie piłki wybijałem, w drugiej połowie no, za krótkie chyba zagranie, nabiłem gościa, no niestety straciliśmy bramkę.
Dziwny mecz trochę, bo niewykorzystany karny dla zespołu GKS-u, różnie to mogło się potoczyć, natomiast jeśli chodzi o sytuacje stworzone, to chyba taki mecz na remis. No, optycznie przewagę na pewno miał GKS. Nie ma czasu teraz na mocniejsze treningi, także tylko jakaś regeneracja, jakieś schematy taktyczne i ruszamy dalej, bo musimy zacząć zbierać te punkty i to seriami po trzy, a nie tak jak do tej pory po jednym.
Dobry wieczór, witam Państwa serdecznie. Znaczy tak dawno tak nie byłem wściekły jak po tym dzisiejszym spotkaniu, nie dlatego, że nie wykorzystaliśmy rzutu karnego, ale przede wszystkim za to, że przegrywając to spotkanie później w drugiej połówce wyrównaliśmy dosyć szczęśliwie, ale myślę, że w tej drugiej połówce zaczęliśmy bardzo dobrze grać, dominować, stwarzać sytuację i w momencie takim, kiedy my mamy rzut rożny, za chwilę tracimy w rozegraniu piłkę i nasz bramkarz dostaje czerwoną kartkę i wtedy mogło być dla nas różnie, chociaż na pewno pozostaje żal tej ostatniej sytuacji, gdzie praktycznie przeciwnik dwa razy wybija piłkę z linii bramkowej, tak więc przyjechaliśmy tutaj do Olsztyna z chęcią zwycięstwa. Wiedzieliśmy również, że Stomil jest bardzo dobrą drużyną, która chyba dzisiaj po raz pierwszy straciła bramkę na własnym stadionie w tym sezonie, tak więc to pokazuje, że tutaj się trudno gra, ale myślę, że przede wszystkim przez pryzmat tej drugiej połówki byliśmy bliżsi zwycięstwa, ale dziękuję bardzo.
No tutaj wiedzieliśmy, że GKS Katowice to zespół, który walczy o trochę wyższe cele niż Stomil Olsztyn i na pewno dzisiaj też było widać jedną rzecz, że to zmęczenie i ten jeden dzień dzisiaj było właśnie widać, że my fizycznie dzisiaj byliśmy po prostu słabiej dysponowani. Tutaj taki moment przyszedł, może, że podobno, najprawdopodobniej w środę może być też podobnie, aczkolwiek zrobimy pewnie jakieś zmiany. Terminarz jest tak ułożony, a nie inaczej, że jak nie było tego widać w meczu z Sosnowcem, tak dzisiaj to było widać, dlatego ja tutaj szanuję ten remis, mimo że bardzo mocno chciałbym ten mecz wygrać, bo wiadomo, że punkty są potrzebne w tej naszej sytuacji, ale Spokojnie, z pokorą. Trzeba szanować to, co chłopaki zrobili dzisiaj na boisku. Nie było jakichś wielkich fajerwerków z naszej strony. GKS bardzo dobrze tutaj wysokim pressingiem nas atakował i było ciężko pograć w piłkę. Aczkolwiek były takie momenty, kiedy można było to zrobić i wybory były nie najlepsze. Tak już powiedziałem, szanujemy ten punkt. Dziękujemy GKS-owi za dzisiaj dobre tutaj widowisko i w miarę taki mecz otwarty, przynajmniej ze strony Katowic. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. No i pytania z naszej strony. Bardzo proszę, jeżeli są, to.
Jeżeli można do pana trenera Łopatki, panie trenerze, bez polowania na czarownicę, ale taka polemika była na trybunach. Bardziej pan był zły na Arka Czarneckiego za to podanie, czy na Piotrka Skibę za wybicie?
Ja nie będę oceniał publicznie zawodników, bo musimy przeanalizować tę sytuację, także ja z zespołem o tym będę rozmawiał, ale nie będę tutaj kogoś krytykował czy oceniał. To jest zespół, to ma zostać w środku między nami. Dziękuję.